Trochę słaby dzisiaj ten odcinek. Cześć, hej i hello, witam was w trzecim już odcinku z serii Minecraft i życie. Aha, jak wygląda życie w Minecraft? Dlaczego w trzecim? Cóż, dowiecie się podczas oglądania, więc miłego oglądania. Jak wygląda życie w Minecraft? Jestem. Odcinek też się pojawia, co prawda, we wtorek. Tak, wtorek dzisiaj. Wtorek, tak? Mm, no, ale po prostu, szczerze mówiąc, po prostu mi się nie chce nagrywać, tak. Także odcinki będą raz, raz w tygodniu. Tak myślę, że raz na dwa tygodnie. No różnie może być, no wybaczcie za takie te. No, no i teraz wyjaśnienie, dlaczego trzeci odcinek, a nie drugi. Jeśli pamiętacie pierwszy odcinek, tak, pierwszy, który nagrywałem z Toksikiem, który był takim wstępem, to mówiliśmy, że nagramy z Toksikiem drugi odcinek na jego kanał. W sumie pierwszy taki, no wiecie, o co chodzi. No i Toksik dalej go nie wrzucił, bo go nagraliśmy, ale nie wrzucił. Tak, więc jeśli Toksik to oglądasz, to wszyscy ci mówimy, w końcu go prześlij na YouTube'a. Już. Mm. No i co jeszcze? Aha. No jak już będzie ten filmik, to zobaczycie tam no niemały fail z mojej strony. Chyba nie będę spoilerował. Tak. Dokładnie. No dobra, nieważne. W każdym razie witam was w trzecim odcinku. Tak, cześć, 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 cześć. I co dziś będziemy robić? Nie wiem. Gdzie? Ja pierdzielę. Czekajcie. Zastanawiam się, z której strony lepiej nagrywać, bo tutaj mi palec przeszkadza i tutaj. Kurde, dobra, musicie w takiej słabej jakości, że tak powiem, oglądać. Ta, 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 ta. Nie wiem, co kuźwa robić. Jeszcze palec mi przeszkadza. Dobra, yy, no niestety bez kamerki, bo to uciążliwe. Także bez kamerki sobie nagrywamy. Dobra, czekajcie, dajcie mi pomyśleć, co by tu poradzić. Hmm, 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 hmm.
Aha, właśnie, mam y, żelazo, bo wykopałem przed chwilą. Tak. Ym, no to piecyk trzeba. A kilof mi się skończył, no to drewno, no właśnie. Podoba mi się ten odgłos, wiecie? Mi się naprawdę ten odgłos podoba, taki fajny. No i oczywiście, jeśli filmik wam się spodoba, to, to dajcie, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Już jest dwudziestu trzech subskrybentów. Wiem, mało, ale dla mnie to i tak fajnie. Tak, fajnie, fajnie. Nie wiem, co tu powiedzieć. Nie wiem, co tu powiedzieć. Nie wiem, czy ta seria przetrwa. Tak, smutna wiadomość. Nie wiem, czy ta seria przetrwa. Tak, bo Toxic, no nie może teraz, no bo jest na wakacjach. Więc też dlatego nie wrzuca odcinka. Ja raczej z nim też nie będę na razie nagrywał. Przynajmniej, no nie wiem, no raczej to nie wypali. Także mam pewien pomysł. Możecie pisać w komentarzach pomysł na nową serię. Tak, możecie i po prostu piszcie no pomysł na serię po prostu. O, jak ja... O, mam piecyk, o kurde. I nawet węgiel. O ja pierdzielę, ja nie wiem nawet, co ja mam w ekwipunku. Ja nie mogę. E, no, więc nie wiem, no podsyłajcie po prostu pomysły. Ja na pewno jakiś wybiorę. Może nie od razu, ale wiecie, o co biega. Chyba damy sobie tu. I damy sobie tu. I już mamy żelazo. Zaraz będziemy mieli. I se drewienko weźmiemy. I se też weźmiemy. Tutaj. I deski sobie weźmiemy. Dobrze. Mm, co można zrobić? Patyczki mamy. Kilofik też mamy. O! Kurczę, <laughs> ja nawet nie wiem, co ja mam w tym. Ja nie mogę. No bo, aha, crafting potrzebuję. To crafting też mam. Dobra, no nie wiem, co ja mam robić. Samemu to tak nudno, dlatego właśnie musicie nową serię dać jakąś. Żebym się tak bardzo nie nudził. Dobra, co by tu zrobić? Powiedzmy... A jak oddać patyki? No. Czekajcie. Boże! Mm. Drewno, drewno. Jak podzielić? Jezus Maria. Jezus. Jak, no wiecie, co zrobić. Kurczę. Czekajcie, mam pomysł lepszy. Mamy sobie siekierę, zrobimy o to. No i właśnie, mamy siekierę. Gdzie ta siekiera tutaj? Dobra. Weźmiemy sobie... No dobra, łopatę też możemy zrobić. Serio, ja nie wiem, co dzisiaj robić. No masakra, no po prostu.
Jezu, nie możemy zrobić łopaty. Aha, patyki, właśnie. To patyki. Ej, na serio głupie, że to wpisuję, ale po prostu ja nie wiem, jak podzielić to. Muszę się dopytać niektórych. To strasznie nie jestem przygotowany w ogóle na to. No ale czemu nie mogę? Tylko staki... Ej, no co jest? Czemu ja nie mogę? Czemu ja nie... Ja pierdzielę, wyrzuciłem drewno. Kuźwa mać. Pierdzielę, jaki... Ja nie mogę, no kuźde. Mm, czekaj, no to mogę już patyki wziąć sobie. Osiem tylko, super. Jezu, jak ja się cieszę, to teraz na pewno nic nie zrobię. Nie, no jestem przeszczęśliwy, wiecie? To mamy przynajmniej żelazo, to możemy... O! Nie mam mieczyka, no nie? Nie mam, na pewno nie mam. Na dymie... Nie, nie mam, na pewno. I żelazo jeszcze będę... Uuu. To mogę. Uuu, mo- mogę nawet więcej mieczyków. Uuu. Uuu, ja cię. Co by tu zrobić z żelaza jeszcze, ja cię. Nie no, żartuję. Mm, czy my hełmik możemy zrobić? Raz, dwa, trzy, nie, pięć trzeba. A budki? Budki możemy, ale po co mi budki? Tam są spodnie, no to spodnie zrobimy. Nie można? Jak to kuźwa nie można? No, jak to się nazywało? Nie nogi, tylko buty. Możemy. Tu będziemy mieć buty żelazne. Niestety, tylko tyle. Aha. To co tutaj? Aha, na tarczę i takie tam, i takie tam, i takie tam. Dobra, mieczyk weźmiemy do rączki. No właśnie, jeszcze to musimy sobie wziąć. Co ja robię? Jezus Maria, aż tak, aż tak, taki, akurat aż taki głupi w Minecrafta nie jestem. Boże! Ale dzisiaj lamię, że tak powiem. Do... O, no, aha, no tak. Nie myślę, naprawdę dzisiaj nie myślę. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Zbudujemy prowizoryczny domek. Jasne, z trzynastu drewna. Jezus Maria. Dobra. Jedno drewno, dwa drewna. Wow. Ja cię. Ja cię, co to z... Ja, ja cię, co to jest no prestiżowy domek, nie? Co ja chciałem? Jezus Maria, kuźde. Boże. No takiego domku to chyba nikt nie zbudował. Nikt.
Mhm. Czekajcie. Nikt nie zbudował. Nikt. Absolutnie nikt. Ja robię najlepsze domki. Naprawdę. Ale drewienko sobie jeszcze weźmiemy. Bo chociaż drzwi muszą być w domku. Yeah, ta, dobra. I zaraz kończymy odcinek, bo nie mam pojęcia, co robić. Oprócz taplania... Mm, oprócz... No nie umiem tego powiedzieć, po prostu robienia różnych rzeczy w moim domku. Dobra, tyle drewna starczy. Ja cię, a ja, ja nie, nie mogę, no po prostu ja jestem mistrzunią w budowaniu domek, domków. Ja ze, ze mnie taki architekt. Lepszy domek ni mam niż, znaczy... Pamiętacie, mm, jak w pierwszym odcinku, mm, w tym wstępie Toxic zbudował w cudzysłowie domek? No. To ja mam, o Jezu, jaki ja mam dobry domek wobec niego, to po prostu wow. Jezu, jak ja bym chciał na komputerze nagrywać Minecrafta. To nawet se nie wyobrażacie. Ja znam receptury na większość rzeczy, tylko wpisuję, no bo mówiłem, nie? Co tylko takie, serio? Hmm, szkoda. Mieć to trzy, trzy, no. Dobra, trudno. W więzieniu siedzę super, naprawdę, kuźwa, jak ja się cieszę. A ja chcę tu postawić, tu będę spał. Dokładnie. Nie tak. Kurde. Nie, wiecie co, nie, nie, i teraz to nie dlatego, że mi się nie chce tego nagrywać. Ja po prostu nie lubię tej serii, nie. Absolutnie ja w nią nie gram. Nie, to jest ostatni, drugi, ostatni odcinek. Może Toxic wrzuci tamten, ale to nie, ja już nie, naprawdę, ja przepraszam, ale ja nie wytrzymam z tą serią. Ja nienawidzę na, na telefonie grać w Minecrafta, bo w inne gry to spoko. Boże, jeszcze mi się zacina. No, widzicie, co się stało, także ja nie nagrywam tej serii, absolutnie nie lubię tej serii, nienawidzę. Na komputerze jakbym grał, to spoko. Uwielbiałbym tą serię wręcz. No, także podsyła, podsyłajcie pomysły na nową serię, bo Cool Games to nie może być jedna seria na kanale. Chyba że chcecie, nie chcecie innej serii. No ja bym chętnie zagrał w jakąś fajną serię. Może to być gra, może być to zupełnie co innego. Co wam wpadnie do głów, to może, może coś, nie wiem, że będę nagrywał, tylko nie będę na telefonie siedział, tylko wiecie, nagrywał kamerką, tak jak teraz, no nie?
No i jeśli filmik wam się oczywiście spodobał, to dajcie łapkę w górę. Jak podobał wam się mój domek, taki najlepszy na świecie, prestiż, po prostu prestiż. To napiszcie w komentarzu. Dexto, super domek. Dam wam serduszko, naprawdę. Naprawdę. Bo myślę, że większość powie super domek. Prestiż. No nie mam co innego powiedzieć. Krót, może nie taki mega długi odcinek, może jeden z dłuższych w sumie z mojego kanału. Może kiedyś będą dłuższe, nie wiem, na razie są takie. No i widzimy się, nie wiem. Po prostu nie wiem. Pa.